Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Praktyka. Dziś zrobimy sobie taki bardzo prosty przerywacz. Będziemy potrzebowali, jak się możecie domyślić, przekaźnika, kondensatora i wartość kondensatora właściwie nie jest za bardzo istotna. Im większą będzie miał pojemność, tym mniejszą częstotliwość będą miały te przeklikiwania. A ostatnim elementem jest po prostu miedziany drucik. Ja już mam go pocynowanego. Dobra, bierzemy sobie nasz przekaźnik. Jeśli nie wiecie za bardzo, co to jest ten przekaźnik. Przepraszam, tu mi światełko siada. No dobra, będzie bez światełka. Jeśli nie wiecie, co to jest przekaźnik, to gdzieś w tamtym górnym rogu prawym Wam się wyświetli teraz karta. A jeśli wiecie, to zapraszam do budowania. Ja mam taki przekaźnik, że jak widzicie, te skrajne piny o te dwa to są piny cewki, ten środkowy to jest pin COM, tutaj mamy pin NC, a tutaj pin NO. Więc tam sobie możecie, jeśli macie inny przekaźnik, to po prostu robić według siebie. Dobra, dzisiaj nie będzie jakoś dużo lutowania, ale może coś tam. Nałożymy sobie pastę na te piny, których będziemy używali. Ok, więc teraz tak. Zwieramy sobie piny NC oraz jeden pin cewki. Chyba nie mam tyle drutu na, znaczy Boże, cyny na grocie. Przepraszam. O, mi się tutaj przewrócił. Ale dobra, pyk. Tutaj założę ten drut. Prawdopodobnie dobra. Przylutowane. Teraz musimy wziąć pin cewki i znowu po prostu go przylutować, ten drucik. Dobra, teraz obcinamy nadmiar drutu. I pierwsza część wykonana. Teraz bierzemy nasz kondensator. Ja mam 330 mikro. I sobie lutujemy. Polaryzacja jest nieważna. Lutujemy sobie do pinów cewki. Obu pinów cewki po prostu łączymy kondensator.
Dobra. I właściwie to teraz nam zostało tylko podpiąć zasilanie. I teraz tak, minus podpinamy tu, gdzie jest minus kondensatora, żeby nam kondensator nie wybuchł zwyczajnie. A plus podpinamy na pin COM. Więc ja sobie wezmę jakiś kabelek teraz. Pobielę. Przepraszam, że to dopiero teraz robię. Troszkę cyny. Dobra. I sobie podłączam plus do pinu COM. Tak jak powiedziałem. I to wszystko. Teraz zostało nam podpiąć zasilanie. Ja podepnę 17 V, bo no dobrze, musi, pamiętajcie, dwa warunki muszą być spełnione. Musi wytrzymać, znaczy cewka przekaźnika musi jakby potrafić być zasilona, a musi być też na tyle, żeby kondensator to wytrzymał, więc mamy widełki pomiędzy napięciem zasilania cewki, a napięciem kondensatora. Dobra, plusik podpięty do pinu COM, minus tam, gdzie kondensator. Jak możecie słyszeć, przekaźnik już chodzi. Można to wykorzystać na pewno w układzie przerywacza do kierunkowskazów. I ja jak będę budował motorower, prawdopodobnie, to prawdopodobnie, znowu powtórzę się, wykorzystam ten układ właśnie do kierunkowskazów. Taki na bogatości będzie motorower. No i wiecie, to zależy tylko od waszej kreatywności, gdzie wykorzystacie ten układ. Zmiana wartości kondensatora, nie wiem czy mówiłem, ja mam 330 mikrofaradów. Nie wiem czy mówiłem, więc zmiana wartości kondensatora zmienia nam ten cykl pstrykania. Im większa wartość, tym wolniej będzie cykał nasz przekaźnik po prostu. Także taki film nakręcony na jednym ujęciu. Prosty układ, ale może być całkiem użyteczny. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zapraszam, żebyście tutaj zostali ze mną na dłużej. Albo coś tam, może lajka, coś takiego. Zapraszam też do sekcji komentarzy, jeśli coś macie, jakieś uwagi może do mojego kanału, do mojej osoby, narracji, albo do samego układu. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Cześć!